Witajcie, moi drodzy, na kanale w imieniu oczywiście Pana Jezusa Chrystusa. Moi drodzy, yy, tak sobie chodziłem po pokoju, spojrzałem na no, po prostu ten bukiet i zobaczyłem, że tu jest bardzo mało wody yy, i jedna gałązka już taka troszeczkę hmm, omdlała była. I tak sobie pomyślałem, że hmm, chyba czas dzisiaj się pomodlić, chyba czas otworzyć swoje serce, a swoją duszę i swoje ciało na działanie Ducha Świętego, aby mnie nasycił, nawodnił po prostu, abym żył, kochani, abym żył um, w Bożej obecności, abym był posilony a, przez Ducha Pana, abym był posilony przez żywe Słowo Boże. Więc dolałem wody oczywiście tutaj, no i te roślinki będą, y, myślę, że jeszcze z kilka dni do powąchania. <clears throat> Bardzo fajnie pachną. Nie wiem, co to jest za krzew, natomiast mnie i żonie mojej się podoba. Kochani, <clears throat> bez modlitwy nie ma chrześcijaństwa. Bez modlitwy to wiecie, to sobie można podróbę robić. Jeżeli człowiek nie ma relacji z Bogiem, jeżeli człowiek nie ma pragnienia poznawania żywego Chrystusa Jezusa, jeżeli człowiek nie słyszy Go, jeżeli człowiek nie jest przez Jego moc zmieniany, to to nie jest chrześcijaństwo, moi drodzy. To może być ewentualnie mentalność człowieka żyjącego w religii, który czyta Biblię, um, odwali, że tak powiem, pośpieszne modlitwy, nie doświadczając Bożej obecności um, i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, mnie takie coś nie interesuje. Interesuje mnie żywy Bóg, interesuje mnie poznanie żywego Chrystusa Jezusa, który, tak jak wam wspominałem w próbie samobójczej, gdy krzyknąłem Boże pomóż, Boże ratuj, to przyszedł i w moim duchu zamieszkał. Bóg wlał mi słowo wiary, dzięki któremu doświadczyłem nowonarodzenia i od dwudziestu sześciu lat wiem, <laughs> że skała, fundament, Chrystus Jezus, droga, prawda i życie, siła, moc i miłość i mądrość, zbawienie, moje zwycięstwo, mój sztandar, moje miejsce schronienia, Ojciec w Chrystusie, to wszystko jest w Duchu Świętym we mnie i za to Bogu dziękuję. I wiecie, modlitwa, modlitwa dla mnie jest relacją z Bogiem, jest moim otwarciem się na Jego działanie. Um, po prostu wierzę w to, że gdy Bóg dał mi łaskę, to uzdolnił mnie w swoim duchu, wedle tego słowa, w którym mnie zrodził, do tego, abym Go poznawał, abym Go słyszał, abym Go oglądał, um, po to, aby pełnić Jego plan.
To Bóg w modlitwie, kiedy maluje swój obraz w moim sercu, um, kiedy dostaję w mojej duszy objawienie tej rzeczywistości, którą jest Chrystus Jezus, to Bóg um, urealnia się we mnie i naprawdę Go widzę. Może nie jest to, wiecie, um, jakieś nie, nie wiadomo jakie objawienie tego Boga w Chrystusie Jezusie, natomiast wiem, że mnie zmienia, wiem, że jestem innym człowiekiem, wiem, że mam inne pragnienia, inne myśli, a mój umysł, moja wola, a moje uczucia, emocje naprawdę w dużej mierze wyrażają już mojego Pana, którym jest Chrystus Jezus. I wiem, że to wszystko robi Bóg wtedy, gdy się modlę, wtedy, gdy Mu się poddaję, wtedy, gdy Jego chcę, pragnę, kiedy pragnę zmiany, którą On dokonuje w łasce swojej, palcem swojego Świętego Ducha. To jest niesamowite i gdy się modlę, to wiecie, tego chcę. Dziękuję Bogu za tą łaskę, za zbawienie, za to życie, życie wieczne w Chrystusie Jezusie. Dziękuję Bogu za to, że jestem po prostu bezpieczny w Jego rękach i nikt i nic nie jest w stanie mnie już wydrzeć z Jego ręki. A więc, moi drodzy, chciałbym kilka wersetów przeczytać a propos modlitwy. Oczywiście wersety z Pisma Świętego. Kilka, kilka, tylko kilka, bo właściwie cała Biblia mówi o relacji z Bogiem, więc yy, okej. Może tak. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, za wszystko dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boga w Chrystusie Jezusie względem was, czyli względem nas, względem mnie. Jest to napisane w pierwszym liście Tesaloniczan pięć, szesnaście do osiemnaście. A następny fragment. Nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim przez modlitwę i prośbę z dziękczynieniem niech wasze pragnienia będą znane Bogu, a Bóg pokoju, a pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Filipian cztery, sześć, siedem. Oczywiście te wersety mają zastosowanie już do ludzi wierzących, do ludzi, którzy się upamiętali, zrozumieli, że są z, wedle te, tego człowieka no, z, narodzonego, zrodzonego z woli mężczyzny i z woli kobiety, że są grzesznikami, a więc Gdy mieli zwiastowaną Ewangelię, prawdziwą Ewangelię o Chrystusie Jezusie, to takie osoby się nawróciły, a przez wiarę swoich serc doświadczyły zrodzenia z Boga, zrodzenia z Ducha, zrodzenia w Słowie Bożym, którym jest Chrystus Jezus zmartwychwstały. I takie osoby doświadczyły napełnienia łaską Bożą, napełnienia Duchem Jezusa Chrystusa. I kiedy czytam, kiedy czytałem teraz ten werset, to ten pokój Boży wierzącego strzeże w sercu i w umyśle. Ten pokój Boży, którym jest Chrystus, rozlewa się w wierzącej osobie coraz mocniej, coraz bardziej. I, i o tym właśnie mówi ten werset. Następny. Taka jest zaś ufność, którą mamy do Niego, że jeśli o coś prosimy zgodnie z Jego wolą, wysłuchuje nas. Zobaczcie, Bóg nie jest martwym Bogiem, ale Bóg jest żywą osobą. Bóg jest duchem. I gdy doświadczyliśmy zrodzenia, gdy Go, Chrystusa Jezusa zmartwychwstałego, przyjęliśmy do, do swojego wnętrza, do swojego ducha przez wiarę naszych serc, to jesteśmy połączeni ze Stwórcą, połączeni z Duchem, połączeni w Chrystusie z Ojcem w Duchu Świętym. Więc, moi drodzy, jest to żywa osoba. Więc ta osoba nas słyszy, ta osoba nas um, inspiruje, ta osoba um, po prostu ma troskę o nas. To Bóg, gdy przyszedł i w nas zamieszkał, jest tym, który, e, gdy mu się poddajemy, to nas zmienia, zmienia nas na swoje podobieństwo. I ta rzeczywistość z ducha jest, że tak powiem, urealniania, urealniana no, w naszych sercach, nasze dusze, nasze psyche, psychiki, uczucia, emocje, myśli, pragnienia, wyobrażenia, nasza wola. Wszystko jest przekształcane pod wpływem palca Ducha Świętego, który w nas działa i przy okazji niejako rykoszetem możemy doświadczyć uzdrowienia ciała fizycznego albo uwolnienia od jakichś tam wpływów demonicznych. Bóg jako duch inspiruje nas, posila nas, wzmacnia nas, nawadnia nas. Jego obecność, moi drodzy, obecność jest obecnością Słowa Bożego, jest obecnością Chrystusa Jezusa ha, w nas. To jest niesamowite.
Ha, kochani, czytam e, dalej i pamiętajmy, że gdy się modlimy, to Bóg nas słyszy, kochani. Słyszy. On ma uszy i oczy, które e, i On nas swoimi zmysłami postrzega. Jesteśmy źrenicą e, w Jego oku. On ma o nas staranie i gdy trwamy w Nim, kiedy Mu się poddajemy, kiedy e, wybieramy Go jako tego Pana, któremu pozwalamy w nas żyć, nas zmieniać i przez nas działać, to jesteśmy Jego mocą zachowani od przyszłego gniewu. Mamy zwycięstwo w Chrystusie nad grzechem i po prostu Jego miłość jest rozlewana. My żyjemy niejako w takiej bańce Ducha Świętego. To jest ta ochrona Boga. Ochrona Boga, którego przyjęliśmy, który w nas żyje, nas zmienia i przez nas się manifestuje względem tego zgubionego świata. Więc moi drodzy, no, jeszcze poczytam. Trwajcie w modlitwie, czuwając na niej z dziękczynieniem. Kolosan cztery dwa. Wtedy będziecie mnie wzywać, pójdziecie i będziecie modlić się do mnie, a ja was wysłucham. Jeremiasza dwadzieścia dziewięć dwanaście. Następny werset Ewangelia Marka jedenaście dwadzieścia cztery. Dlatego mówię wam, o cokolwiek prosicie w modlitwie, wierzcie, a otrzymacie, że otrzymacie, a stanie się wam. Następny werset. Radujący się w nadziei, cierpliwi w ucisku, nieustający w modlitwie. Rzymian dwanaście dwanaście. Księga Psalmów, sto czterdziesty piąty psalm, osiemnasty werset. Bliski jest Pan wszystkim, którzy Go wzywają, wszystkim, którzy Go wzywają w prawdzie, szczerze. Um, Dzieje apostolskie szesnaście dwadzieścia pięć. O północy Paweł i Sylas modlili się i śpiewem chwalili Boga, a więźniowie słyszeli ich. Um, Jeremiasza trzydzieści trzy trzy, tak zwany numer telefonu do Pana Boga. Wołaj do mnie, a odpowiem ci i oznajmię ci rzeczy wielkie i ukryte, których nie znasz. Moi drodzy, zobaczcie, Skoro Bóg jest Bogiem realnym, Bogiem żywym i skoro naszą powinnością jest modlitwa, czyli no, zwracanie się do Boga, bycie w relacji z Nim, co powinniśmy każdej sekundy naszego życia czynić, ale wiecie, są takie, um, przynajmniej ja tak robię, że mam taki czas od czasu do czasu, z reguły codziennie, nawet kilka razy dziennie się, się w ciągu dnia gdzieś tam skupiam na Bogu, niejako wchodzę w tą, w tą swoją tak zwaną komorę a, i a, po prostu się modlę. Modlę się wypowiadając słowa na głos, tak? Słowa, które a, wierzę, że są połączone z moimi uczuciami, emocjami. A, one powodują posilenie, wzmocnienie, taką inspirację. One powodują też różne myśli, różne obrazy w moim wnętrzu. I jeżeli to jest słowo, które pochodzi z Bożego serca, jeżeli jest to słowo, które jest zgodne z Pismem Świętym, no to to słowo ma taki zbawczy, chciałem powiedzieć charakter, ale to słowo ma moc i to słowo mnie wtedy zmienia, przekształca, inspiruje, uwalnia, uzdrawia. Wejdźcie proszę do albumu Świadectwa i tam, no właśnie, świadectwa. Tam, tam jest wiele świadectw z mojego życia i z tego, co Bóg czyni. I to się wszystko dzieje na bazie słowa. Źródłem tego wszystkiego jest relacja z Bogiem, a to jest modlitwa, moi drodzy. Bez modlitwy nie ma chrześcijaństwa, przynajmniej żywego chrześcijaństwa. Martwe może być, ale nie żywe. Więc kochani, a, no cóż, no, o modlitwie można wiele mówić, więc y, po prostu, wiecie, włączę tutaj sobie muzykę i chcę się pomodlić. Z reguły robię to bez mu- muzyki, ale żeby wam się lepiej też słuchało, um, no to po prostu włączę muzyczkę. A, i pomodlę się. I pomodlę się tak, jak mi Bóg da, i z taką wiarą, że gdy będę się modlił, to będę posilany, wzmacniany, nawadniany żywym chlebem, nawadniany żywą wodą, nawadniany osobą Chrystusa Jezusa. I to jest, to jest niesamowite. Jezus mówił, jeżeli nie będziecie jedli ciała mego i pili krwi mojej, chodzi o Jego osobę, a On w nas jest życiodajnym duchem, to nie będziecie mieli żywota w sobie. Więc skoro On jest drogą, prawdą i życiem, a poznanie Jego jest życiem wiecznym, to moi drodzy, dlaczego by się nie modlić? Dlaczego by się nie otwierać na Boga? Dlaczego by się nie poddawać pod działanie Jego ducha?
Hmm. Ja to robię z pełną świadomością, moi drodzy, że w relacji, w modlitwie, czy rozumowej, czy modlitwie tej duchowej innymi językami, takiej niezrozumiałej, jestem świadomy, że Bóg wpływa na mnie. Niech sobie to ludzie nazywają, że na własne życzenie mam wyprany mózg, wyprane uczucia, emocje, wyobraźnię i chwała Bogu za to, naprawdę chwała Bogu, bo gdyby nie Bóg, gdyby nie Jego praca we mnie, to ja po prostu dalej bym był i żył, o ile bym żył i był jako grzesznik, a zapłatą za grzech jest śmierć. Więc kiedy Bóg do mnie przyszedł, dał mi świadomość tego, abym otworzył swoje serce, swoje usta, swoją duszę i zgodnie z pierwszym przykazaniem, z całego serca, z całej myśli, ze wszystkich my, y, myśli swoich i sił swoich, um, po prostu kochał, miłował Boga, abym się skupiał tylko na Nim, abym um, po prostu patrzył cały czas na tego, który jest moim zwycięstwem, zbawieniem, Panem, Królem. Abym patrzył przez wiarę mojego wnętrza, mojego serca na ten obraz, który On maluje we wnętrzu moim. On maluje mi siebie samego. I Biblia mówi, że mam patrzeć na sprawcę i dokończyciela mojej wiary. To jest na Chrystusa Jezusa, który przyszedł i we mnie zamieszkał. Więc, moi drodzy, ja nie umiem sobie wymyślić obrazu Boga. Oczywiście pewne informacje w Piśmie Świętym są, natomiast nie chodzi tylko o to, aby mieć wiedzę, chodzi o to, aby a, mieć obraz Boga tak, jak On chce dać mi się poznać. Więc myślę, że tak, też tak wołacie do Boga, aby mieć ten obraz zgodny z tym, jak On chce dać wam się poznać. Więc to jest niesamowite. Bóg jest realny, Bóg jest żywy, Bóg jest duchem, Bóg jest w tych, którzy Go przyjęli. Więc pozwólcie, że się otworzę i oczywiście was zapraszam, jeżeli macie taką ochotę, takie pragnienie, to również przyłączcie się do, do tej modlitwy, bądź po prostu posłuchajcie i niech te słowa, które z mojego wnętrza, moimi ustami będą teraz wypowiadane, będą dla was zbudowaniem, inspiracją, pobudzeniem, abyście również czytali Pismo Święte, abyście poddali się Bogu, abyście budowali swoją wiarę w Chrystusa Jezusa, abyście w Chrystusie poznawali Ojca przez objawienie płynące z Ducha Świętego. Ha! Proście Boga o to, aby umieszczał swoje słowo w waszych sercach i proście Boga, abyście mieli siłę, moc i odwagę, a gdy Go przyjęliśmy, to przecież to już w sobie mamy, Do tego, aby się modlić, aby się modlić śmiało, z odwagą i wypowiadać treści, które Duch Święty wkłada do naszych serc, do naszych umysłów, a, które później językiem wypowiadamy. W mocy języka jest śmierć i życie, moi drodzy. Więc język, język jest takim sterem. Więc to, co mówimy, staje się naszym przeznaczeniem. To jest niesamowita prawda, o której Jakub w swoim liście pisze. Przeczytajcie. To jest niesamowite. Otwórzcie się na spontanie w relacji z Bogiem i zgodnie z wiarą, którą macie, wypowiadajcie słowa, a zobaczycie, w którą stronę Bóg was kieruje. Niesamowite, prawda? Drogi słuchaczu, droga słuchaczko, drogi Arturze, obserwując słowa, które wypowiadamy, możemy dowiedzieć się, w którą stronę zmierzamy. <clears throat> Może to być niebezpieczne, <laughs> niewygodne. Dla tego starego człowieka, który chce żyć zawsze wedle jami moje, wedle modły tego świata, wedle tego wcześniejszego programu grzechu. Natomiast kiedy żyjemy w Panu, kiedy żyjemy w Chrystusie, to Bóg włożył swoje słowa w nas i gdy wypowiadamy te słowa, przyglądamy się tym słowom, obserwujemy wpływ tych słów na nas, to to jest droga, to jest kierunek, to jest przeznaczenie, to jest wola Jego do naszego życia. Oczywiście, moi drodzy, kiedy no, tu się modlę ze świadomością, że, że nagrywam, to pewnych rzeczy pewnie, no, wiadomo, że nie powiem, bo to jest, są rzeczy takie prywatne, dla mnie zarezerwowane, a nie dla no, słuchających. Natomiast wiecie, Bogu zawsze można dziękować, można Go wielbić, oddawać Mu chwałę, po, po prostu dziękować za łaskę. I to w krótkiej modlitwie chcę uczynić. Się rozgadałem i mi zaraz tutaj pamięci w komórce <laughs> zabraknie. <laughs> Okej, okej, moi drodzy. Modlę się i zachęcam was do tego, abyście naprawdę przeżyli ten dzień w takiej relacji z Bogiem, w modlitwie. Cieszcie się i radujcie. Cieszmy się i radujmy ze zbawienia, ze zwycięstwa, którym jest Chrystus Jezus w nas, nadzieja chwały.
Ojcze mój niebieski, ja Ci dziękuję za łaskę, dziękuję Tobie, że jesteś Bogiem realnym, że jesteś Bogiem, który a, kocha człowieka, że jesteś Bogiem, który zbawia, że jesteś Bogiem, który zradza ludzi a, i powołuje do relacji z Tobą. Dziękuję Tobie, Ojcze, że zrodziłeś również i mnie. Okazałeś mi swoją miłość, okazałeś mi swoje słowo, w którym mnie zrodziłeś i to słowo żyje we mnie, to słowo trwa we mnie, to słowo jest radością dla mojego serca. To słowo działa we mnie, to słowo pracuje we mnie. I to jest niesamowite, drogi Ojcze, że mogę polegać na sile i mocy Twojego słowa. Twoje słowo ha, objawia Twój plan, Twoją wolę, pokazuje Twój charakter, pokazuje stan Twoich uczuć i emocji, objawia tą miłość, którą, Boże, jesteś. I dziękuję Tobie, że to słowo jest wytyczną dla nóg moich, że to słowo, które działa w sercu i w duszy mojej, Panie, jest a, tym słowem, które nadaje mi kierunek, określony kształt, określone przeznaczenie. Dziękuję Tobie, że Ojcze posłałeś do mnie słowo, które wyraża Twoją naturę, które gdy we mnie wzrasta, to jestem zmieniany do Twoich wymiarów. Twój obraz, drogi Tato, w Chrystusie Jezusie przez pracę Twojego Bożego Ducha, Ducha Świętego we mnie jest kształtowany. I Boże, dziękuję Tobie, że pod wpływem działania Twojego Słowa, pod wpływem działania Twojej mocy, a coraz mocniej i bardziej wyrażam Ciebie, wyrażam Ciebie, wyrażam Twoją naturę, wyrażam Twoje życie, wyrażam Twoją mądrość, wyrażam Twoją moc, wyrażam Twoje słowo wiary, wyrażam Twój plan w moim życiu. Jestem zmieniany na podobieństwo Twojego Syna, na podobieństwo Słowa Bożego. I Ojcze, dziękuję Tobie, że w łasce Boże, Bożej to Ty czynisz. Dziękuję Tobie, drogi Ojcze, że kiedy przez wiarę trwam w Chrystusie Jezusie, to Ty dajesz wzrost, dajesz wzrost. Ja żyję Tobą, ja żyję Twoim życiem, ja żyję życiem Twojego żywego Słowa, które we mnie żyje i trwa. I jest to moja radość, Panie, że cały ten proces zbawienia ha, nie musi być i nie powinien być wynikiem mojej pracy nad sobą, według mojej mądrości, według moich sił i zdolności, ale ja, Panie, całkowicie w swojej a, słabości a, otwieram się na działanie Twojego Bożego Ducha i Ty, Ty, Panie, mnie zmieniasz. Dziękuję Tobie za tą łaskę, w której mnie uzdolniłeś do tego, abym był sługą a, Ducha. I dziękuję Tobie, Duchu Święty, ha, Duchu Jezusa Chrystusa. Panie Jezu, dziękuję Tobie, że to Ty pracujesz nade mną, Ty mnie zmieniasz, Ty mnie kształtujesz, Ty mnie inspirujesz, Ty mnie poruszasz, pobudzasz, uzdrawiasz, uwalniasz. Coraz mocniej, Panie, oglądam Ciebie, coraz mocniej, coraz wyraźniej widzę Twój obraz i widzę Ciebie jako moją sprawiedliwość, widzę Ciebie jako moją drogę, widzę Ciebie jako moją prawdę, jako rzeczywistość, w której żyję, w której się poruszam. Widzę Ciebie jako to życie, życie Bożego rodzaju, życie obfite, życie, życie Ojca w Tobie We mnie i przez Ciebie i przeze mnie. Dziękuję Tobie, Jezu. To Ty jesteś tym, który żyjesz. Dziękuję Tobie, Jezu. Wierzę w Ciebie, wierzę w to, że tu już nie ja żyję, ale wedle udzielonej mi łaski, wedle ducha żyjesz Ty we mnie, Panie. Dziękuję Tobie. Dzięki Ci, Panie. Dziękuję Tobie za ten dzień, dzień radości, dzień, w którym poruszasz me serce i wlewasz o, jeszcze większą taką świadomość tego, że jestem człowiekiem zbawionym, człowiekiem bezpiecznym, człowiekiem a, zaspokojonym w Tobie, człowiekiem, a, który jest rozradowany a, z powodu tego zbawienia, którego doświadczyłem. Dziękuję Tobie, Ojcze. Dziękuję Tobie. To jest wszystko Twoja zasługa. Ja tylko przyjmuję, Panie. Ja tylko przez wiarę mojego serca przyjmuję, przyjmuję, goszczę um, Twojego Syna, goszczę Syna Bożego, Syna Człowieczego, goszczę tego, który jako życiodajny duch przyszedł i zamieszkał w duchu moim. Dziękuję Tobie, Ojcze. Moje serce jest otwarte na Ciebie. Moje serce, tak jak umiem, otwiera się na Ciebie, na Twoje działanie, na Twoją miłość, na Twoją mądrość, na działanie Twojej łaski, Panie, po to, abyś mnie zmienił, abyś mnie zmienił. I dziękuję Tobie, że Ty pracujesz. Dziękuję Tobie, drogi Jezu. Duchu Pański, proszę, prowadź mnie dzisiejszego dnia. O, niech Twoje słowo obficie spływa do serca mojego, do myśli moich, do mojej wyobraźni, do moich uczuć, emocji, pragnień, do mojej woli. Na mój język niech spływa Twoje słowo. Dziękuję Tobie, Ojcze. Dziękuję Tobie. Dziękuję Tobie, drogi Tato. Dziękuję Tobie, że w Chrystusie mnie przyjąłeś, że nie należy do świata, ale należy do Ciebie. Dziękuję Tobie, drogi Ojcze, za bezpieczeństwo w Twoim Synu. Dziękuję, że mam tą pieczęć Twojego Ducha, Ducha Synostwa, w którym śmiało mogę przychodzić do Twojego tronu łaski. Dziękuję Tobie. Dziękuję Tobie, że we mnie umieściłeś jedynego pośrednika między Tobą a mną.